A tak, jeśliście wzbudzeni z Chrystusem, tego co w górze szukajcie, gdzie siedzi Chrystus po prawicy Bożej. O tym, co w górze myślcie, nie o tym, co na ziemi. Umarliście bowiem, a życie wasze jest ukryte wraz z Chrystusem w Bogu. Gdy się Chrystus, który jest życiem naszym, okaże, wtedy się i wy okażecie razem z Nim w chwale. Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. To jest Kolosan, trzeci rozdział, pierwsze cztery wersety. Wersety, które jakby pokazują takie sprzężenie dwóch rzeczy. Po pierwsze tożsamości, jaką mamy w Chrystusie, a po drugie naszego stylu życia. I w jakimś sensie wszystko się zaczyna od naszego wyobrażenia o tym, kim jesteśmy. I to wyobrażenie musi być oparte na obietnicach Bożych. To wyobrażenie musi być oparte na tym, kim jest Jezus Chrystus i kim On będąc jest dla nas i jak zmienia nasze życie. I myślę sobie, że to jest czymś podstawowym. Jakby apostoł Paweł to miał. Apostoł Paweł miał wizję Chrystusa po prawicy Bożej, Psalm sto dziesiąty, zresztą o którym już mówiłem kilkakrotnie. Miał wizję tego, że służy Bogu, ale służy Bogu, który powiedział Panu memu, siądź po prawicy mojej, aż uczynię podnóżkiem pod stopy Twoje wszystkich wrogów Twoich. Innymi słowy, miał wizję nie tylko Boga, no bo jakby wizja Boga to jest, powiedzmy, to nie jest coś dystynktywnie chrześcijańskiego, tak? Inne religie monoteistyczne też wierzą w Boga, natomiast to jest wizja Chrystusa po prawicy Bożej. Proroctwo Psalmu sto dziesiątego, Dawid to proroctwo otrzymał, że jest dwóch panów w niebie, jeden do drugiego mówi zasiądź, to siądź to oznacza zasiądź, zasiądź, panuj, króluj, tronuj po mojej prawicy, a ja teraz podporządkuję Tobie całą rzeczywistość. I to jest obraz Boga Ojca i Boga Syna, Boga Syna, który powrócił, powrócił właśnie w chwale po dokonaniu dzieła zbawienia, zrobił to, z czym poszedł, no bo Ojciec mówi do niego siądź, czyli on jeszcze jakby ciągle stoi przed nim i on mówi siądź, siądź po mojej prawicy, zasiądź, ja Ciebie uhonoruję, uczczę, ja Ciebie uwielbię za to, co zrobiłeś, za to, że byłeś mi posłuszny, za to, że wykonałeś całą misję zbawienia. Więc Chrystus tronujący, to jest ta wizja, którą apostoł Paweł ma w górze i mówi, jeśliście wzbudzeni z Chrystusem, czyli innymi słowy, jeśli odnaleźliście to nowe życie z Chrystusem, jeśli powierzyliście Chrystusowi swoje, swoją przyszłość, to co róbcie? To szukajcie tego, co w górze, dlatego że Chrystus jest w górze. Chrystus nie jest na dole, Chrystus jest w górze. Chrystus panuje, Chrystus króluje. Miejcie przed swoimi oczyma duszy tą wizję Chrystusa po prawicy Bożej. Niech to was prowadzi w waszym życiu. Niech niezależnie od tego, co się dzieje na ziemi, niech ta wizja tego waszego Pana i Zbawiciela, który siedzi po prawicy Bożej, będzie dla was żywa, prawdziwa, przez wiarę, bym powiedział, objęta. Niech będzie waszym dobrem, którego wam nikt nie zabierze. Jak to będzie wasze dobro, którego wam nikt nie zabierze, to nic i nikt was nie rusza. Tak jak nikt i nic nie ruszyło Szczepana, mimo tego, że był kamieniowany, bo widział Chrystusa po prawicy Ojca, jeszcze był w stanie przebaczyć tym, którzy go kamieniowali. No bo co, co mogli mu zrobić, kiedy oni widzieli, kiedy on widział Chrystusa po prawicy? No co mogli mu zrobić? Nic mu nie mogli zrobić. A więc jeśli, jeśli jesteśmy wzbudzeni z Chrystusem, tego, co w górze szukajcie, gdzie siedzi po prawicy. O tym, co w górze myślcie, nie o tym, co na ziemi. No oczywiście tu nie chodzi o to, że mamy w ogóle o niczym nie myśleć, <coughs> ale raczej chodzi o to, że mamy mieć pewną wizję nieba. Mamy mieć pewną wizję rzeczywistości duchowej. Jeśli mamy tą wizję rzeczywistości duchowej z Chrystusem po prawicy Ojca, to jest jakby podstawa. To jest podstawa. To jest podstawa chrześcijaństwa. Jeśli nie masz wizji Boga i Chrystusa po prawicy, to nie masz najważniejszej wizji, która tak naprawdę nie tylko dla apostoła Pawła, dla autora listu do Hebrajczyków, w zasadzie no, w wielu innych miejscach jeszcze. Psalm sto dziesiąty jest najbardziej cytowanym fragmentem Starego Testamentu w Nowym Testamencie. Umarliście bowiem, a życie wasze jest ukryte wraz z Chrystusem w Bogu. Gdy się Chrystus, który jest życiem naszym, okaże, wtedy się i wy okażecie razem z Nim w chwale. Czyli jesteście ukryci wraz z Chrystusem w Bogu. Chrystus jest w Bogu, przy Bogu. Wy jesteście ukryci w Nim, jesteście w Nim. I teraz, kiedy Chrystus powróci, to się okaże. Okaże się to, co na razie tylko i wyłącznie jest waszą wiarą, że jesteście razem z Nim w chwale. No i z tego wynika, z tej wielkiej wizji Chrystusa wynikają całe następujące wersety, które się pojawiają w tym trzecim rozdziale. Umartwiajcie tedy to, co w waszych członkach jest ziemskiego, wszeteczeństwo, nieczystość, namiętność, złą pożądliwość, chciwość, która jest bałwochwalstwem. Odrzućcie gniew, zapalczywość, złość, nie okłamujcie się nawzajem, yy, przyobleczcie się jako wybrani Boży w serdeczne współczucie, dobroć, pokorę, łagodność i tak dalej. Ale czemu? Dlatego, że, że nasza tożsamość jest w Chrystusie, który siedzi po prawicy Bożej. I wiecie, etyka chrześcijańska to nie jest zestaw norm. To myślę, że jest chyba, to, to, jest, to jest sedno. Znaczy to, to etyka chrześcijaństwa jest naśladowaniem Chrystusa, który siedzi po prawicy Boga Ojca, który przeszedł przez cierpienie, przez trudy, ale siedzi po prawicy Boga Ojca, my jesteśmy w Nim. Jak On się, jak On powróci, to my się okażemy w Nim. I to jest sedno chrześcijańskiej etyki, że my ostatecznie żyjemy dla Chrystusa, żyjemy z Chrystusem. On panuje, jeszcze tego nie widać, ale panuje. Ojciec podporządkowuje mu całą rzeczywistość. Pewnego dnia przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu jego nie będzie końca. I, i to jest nasza wizja życia, to jest nasza wizja rzeczywistości. I dlatego, że tak widzimy rzeczywistość, to możemy i mamy siłę, i mamy zachętę, i mamy motywację, i mamy cierpliwość, i mamy wybaczenie.
żeby żyć inaczej. I, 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 i życzę nam, życzę nam tej wizji, życzę Tobie, życzę sobie, żeby ona była żywa, żeby była prawdziwa, żeby dzisiaj, kiedy będziesz śpiewać, kiedy będziesz chwalić Boga, żebyś widział, czy widziała właśnie Chrystusa po prawicy Boga Ojca. Panie, dziękujemy Ci za to, że jesteś naszym Panem, naszym Zbawicielem. Daj nam, Panie, widzieć Ciebie. Kiedy będziemy widzieć Ciebie, daj nam zmieniać nasze życie. Niech ono się poddaje Tobie i samo niech, niech, niech jakby yy, po prostu, po prostu, Panie, przemieniaj, przemieniaj to życie i, i dawaj, żeby, żeby właśnie wyrażało, wyrażało tą chwałę, ten majestat, tą Twoją wielkość i niech ona, niech ona nas prowadzi w naszych przemianach naszego życia. Daj nam też, Panie, wybaczenie grzechów, bo jesteśmy grzeszni, nie jesteśmy cały czas podobni do Ciebie, tak jak powinniśmy być. Dziękujemy Ci, Panie, za łaskę, dziękujemy Ci za zmiłowanie, dziękujemy za Twoje zmiany. Bądź uwielbiony przez nasze życie. Z Bogiem i do, do zobaczenia.